Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie. Dobry lot.
Dobry lot.
Nazywam się Paweł Gardyjas, to jest moja małżonka Natalia.
Miło mi serdecznie.
Jesteśmy właścicielami firmy Naturalis i hodowcami lotującymi w oddziale Pilchowice. Wspólnie prowadzimy hodowlę Natalia i Gardyjas Paweł. Lotujemy, tak jak wspomniałem, w oddziale Pilchowice w rejonie ziemi rybnickiej. Lotujemy również na wspólnych gołębnikach. Tutaj serdecznie pozdrawiamy organizatorów WG Roztocze, Adama i Helenę Braszko, z którymi pierwszy raz współpracowaliśmy w tym roku. Ta współpraca była na super poziomie, gołębie były prowadzone przykładnie. Moja małżonka wystawiła tam drużynę,
Tak, mamy odpowiednie osiągnięcia. Mieliśmy drugiego asa.
piątą drużynę, również 16 asa, 11 gołębia z finału. Gołębnik był prowadzony przykładnie, dlatego dziękujemy organizatorom. Tak jak mówimy, współpraca układała się super. Możemy z czystym sumieniem polecić to WG naszym kolegom i koleżankom, hodowczyniom. Chcieliśmy również z tego miejsca, korzystając z terminu, jesteśmy świeżo po świętach Bożego Narodzenia, chcieliśmy złożyć zaległe życzenia wszystkim kolegom i koleżankom, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz z okazji nadchodzącego Nowego Roku. Chcieliśmy się dołożyć jako firma Naturalis, jako właściciele naszej hodowli Gardyjas i Natalia Paweł. Chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Pomyślności oczywiście w hodowli, w prowadzeniu jej, żeby gołębie przede wszystkim były utrzymane w zdrowiu, bo to jest tak naprawdę podstawa do tego, żeby móc cokolwiek osiągnąć w tym sporcie.
A tak jak mówię, ja z mojego miejsca mogę życzyć każdemu hodowcy takiej małżonki jak ja mam, która przypilnuje gołębi, gołębnika w momencie, kiedy ja jestem nieobecny, bo tak naprawdę wszystkie te puchary, dyplomy powinna dostać moja małżonka, która jest niesamowicie skrupulatna i systematyczna w prowadzeniu hodowli. Wiadomo, nie można wszystkiego oprzeć na barki kobiety, bo sprzątanie to jest typowo moja część. Natomiast karmienie, suplementacja, treningi. Nie mówię o wywózkach, bo tutaj żona korzysta z mojej pomocy.
Natomiast suplementacja, karmienie, wszystkim zajmuje się małżonka, oczywiście po wczesnej konsultacji ze mną. Mamy przygotowane programy lotowe na loty gołębi dorosłych i młodych.
Tak.
No i według tego sobie lotujemy. To pozwoliło nam uzyskać wyniki, które mamy. No, nie ma się czego wstydzić, bo tak jak tutaj już wcześniej rozmawialiśmy z kolegą Marcinem, bo nie jest to początek naszego dzisiejszego spotkania. Udało się nam osiągnąć parę wyników, którymi warto się pochwalić, między innymi i tutaj listy będą dołożone na koniec programu, który nagrywamy. Nie ma się co za dużo rozwodzić nad tym. Udało się nam uzyskać pierwszego gołębia rocznego w Polsce z lotu narodowego Bruksela, co jest do zweryfikowania na listach konkursowych. Tutaj małżonka już wiem, że to troszeczkę z daleka lotujemy w strefie drugiej, natomiast według prędkości nasz gołąb był pierwszy w Polsce, 21 w naszej strefie.
Nie wiem, czy to będzie widać.
Była ta samiczka pierwsza w oddziale, numer tego gołębia to 4338, jest to samiczka z 18 roku, tak jak wspomniałem. Na ten lot kładliśmy 14 gołębi, wszystkie 14 wróciło do domu, ostatni wrócił po 2 tygodniach. Z tych 14 6 zdobyło konkurs w swojej strefie, 8 w sekcji, 7 w oddziale. No też z tym wiąże się troszkę taka zabawna historia. Mieliśmy zakończenie. Na tym zakończeniu, jak to się mówi, hodowcy nie żałują sobie. Wróciłem do domu, jak udało się dojść do siebie. Włączyliśmy zegar, dwa gołębie siedziały w gołębniku. No ale to daleko jabłko nie spada od jabłoni. Te konkursy wykorzystał mój ojciec, byłoby ich więcej. Tak jemu się to udało zrobić, czego mu też gratuluję. Udało się nam osiągnąć w 2019 roku jeszcze parę innych spektakularnych wyników. Między innymi udało się nam uzyskać tytuł pierwszego rocznego lotnika w rejonie ziemi rybnickiej. I tu warto nadmienić, jest to jeden z największych regionów lotowych w Polsce. Skupia 6 czynnie lotujących, a 7 w sumie oddziałów lotowych. Jest to około 25 tysięcy gołębi. Mamy najlepszą samiczkę lotową o numerze 4117, piątego rocznego samczyka. Tutaj mamy za niego puchar o numerze 4107. Udało się nam wylatać drugiego przodownika w lotach gołębi rocznych. Udało się nam w tym roku również zdobyć tytuł mistrza oddziału w lotach gołębi młodych. 20 bodajże pierwsze miejsce w okręgu, któreś tam miejsce w Polsce, już teraz Teraz już nie pamiętam, z koeficjentem 917, natomiast w ogóle na to nie liczyliśmy. Nie nastawialiśmy się, zawsze lotujemy o mistrzostwo sekcji w pierwszej kolejności, bo to jest najważniejsza dla nas rywalizacja bezpośrednio z kolegami, jak to się mówi, na podwórku. Później zwracamy uwagę na mistrzostwo oddziałowe, rejonowe, okręgowe i tak dalej. Jak się coś uda wylatać, no to tylko jest dla nas sukces.
No i oczywiście mistrza na gołębie roczne również.
Mistrzostwo w oddziale na gołębie roczne też udało się nam wylatać w tym roku. No są to wyniki może niezbyt spektakularne w skali naszego kraju, natomiast trzeba pamiętać, z kim się rywalizuje. Pochodzimy ze Śląska, jest to oddział z wieloletnią tradycją lotową. Skupienie hodowców jest bardzo duże, nazwiska są bardzo mocne. Nie wiem, czy mogę wspominać o tych hodowcach, natomiast żaden z nich nie odpuszcza ani na centymetr. Walka jest do ostatniego momentu. Mistrzostwo na rocznych rozstrzygnęło się w locie narodowym Bruksela. Tak do tego czasu cały czas rywalizowało o tytuł mistrza wielu hodowców. Nam się udało tam zdobyć kilka fajnych konkursów gołębiami rocznymi.
Tak, nazwiska tych hodowców można sprawdzić oczywiście na listach oddziałowych. Oddział 0143 Pilchowice, no i oczywiście rejon ziemi rybnickiej.
Tak, gołębie prowadzimy tylko i wyłącznie na środkach naszej firmy. Dokładamy oprócz tego bardzo fajny produkt firmy Romfried Blitzform. Tego też nie ukrywamy. Natomiast całą resztę, którą robimy, tak naprawdę wykonuje moja małżonka. Prowadzi nasze gołębie zgodnie z naszymi programami lotowymi, które również tutaj Państwu załączymy na końcu tego filmu. Tutaj mamy przygotowany program lotów gołębi młodych firmy Naturalis. Mamy rozpisane dzień po dniu, co podajemy, jak podajemy, według czego lotujemy. Nie ma żadnych tajemnic, tak naprawdę reszta to są tylko gołębie. Tutaj mamy program lotów na gołębie dorosłe naszej firmy. Te programy będziemy rozdawali na wystawie ogólnopolskiej w Sosnowcu. Będziemy zlokalizowani tam, gdzie co roku, na stanowisku 132.
Tak, dokładnie.
Także tam nas można znaleźć. Tutaj mamy również dzień po dniu opisane, jak przygotowujemy nasze gołębie. Coś, o co my dbamy, to to, aby gołębiom za bardzo nie przeszkadzać w lotach. My dbamy o to, aby one były zdrowe, aby były w dobrej formie. No a reszta tak naprawdę zależy od nich, zależy od pracy hodowlanej, którą my wykonamy, jak uhodujemy gołębie, jak je przygotujemy, jak zmotywujemy, no ale to już tak naprawdę jest tajemnica każdego hodowcy, a może właśnie ten mały niuans, który powoduje, że ktoś jest mistrzem, a ktoś jest wicemistrzem.
Z naszego miejsca, co możemy powiedzieć, to to, że naturalne prowadzenie gołębi naprawdę daje bardzo dużo. Nie mamy odpadów wśród gołębi. Zaczynaliśmy loty na loty młodych z ilością gołębi 54, skończyliśmy posiadając 53 gołębie do lotu. Straciliśmy tylko jednego gołębia w lotach gołębi młodych. Przypuszczam, że był to czysty przypadek. Może ten gołąb zginął gdzieś po drodze, uderzył w druty, może go jastrząb zjadł, bo było to dla nas duże zaskoczenie. Gołąb bardzo dobry, zginął na ostatnim locie, do tego czasu miał 4 konkursy na 4 loty. Obstawialiśmy go do 15 typowanej, no niestety nie wrócił do dnia dzisiejszego. Pozostałe gołębie wszystkie są w domu, spisywały się bardzo dobre, bardzo dobrze. Udało się nam uhodować 6 gołębi, które zdobyły komplet lotów 5 na 5. Mnóstwo gołębi miało 4 na 5, 3 na 4. Praktycznie każdy gołąb zdobył jakiś konkurs. No, wydajność lotowa naszego gołębnika tylko z jednego lotu spadła poniżej 50%, ale to też przez czysty przypadek. Troszeczkę nasza wina. Może za dużo dostały karmy gołębie, przelatały nad gołębniku, bo loty na loty gołębi młodych były bardzo szybko. Natomiast pozostałe loty na wszystkich uzyskaliśmy wydolność powyżej 50%. Również tutaj przygotowaliśmy sobie materiał, który będzie zamieszczony na końcu naszego materiału. Mianowicie no, listy konkursowe potwierdzające nasze słowa. Z jednego lotu udało się nam uzyskać 8 gołębi w pierwszej dziesiątce w oddziale, co uważamy, że no, było spektakularnym zwycięstwem naszej hodowli, bo nie obsadzamy jakiejś dużej ilości gołębi. Na lot koszujemy w granicach 50, 52, 3 gołębi maksymalnie. Uzyskać 10 gołębi, znaczy 8 gołębi w pierwszej dziesiątce, no to jest super wynik, czy tam zmieścić 15 gołębi w pierwszej setce, tak jak mówię, przy bardzo silnej obsadzie, bo nazwiska są bardzo poważne w tym oddziale. To jest czym się chwalić. Chcieliśmy również z tego miejsca zaprosić wszystkich bardzo serdecznie na wystawę ogólnopolską do Sosnowca, gdzie, tak jak już wspomniałem, będziemy na stanowisku numer 132.
Tak, dokładnie.
Będziemy mieli do sprzedaży nasze gołębie. Będą gołębie w bardzo przystępnych cenach, bo wychodzimy z założenia, że gołębie nie mogą kosztować ostatnich pieniędzy. Sami inwestujemy bardzo dużo w gołębie, aby testować nasze środki na najlepszym materiale lotowym, jaki jest dostępny według nas u nas w Europie, bo staramy się pozyskiwać gołębie z czołowych hodowli. Natomiast no, w drugą stronę musi iść troszeczkę przychylniej. Mianowicie te gołębie młode, które mamy uhodowane i przygotowane dla nas, dla Was koledzy hodowcy i hodowczynie, są to gołębie z trzeciego, czwartego lęgu, czasami nawet z piątego, jeżeli mówimy o gołębiach super wybitnych. Także no nie są to gołębie do końca spierzone, z tego sobie zdajecie sprawę, dlatego nie będą też kosztowały nie wiadomo jakich pieniędzy. Są to kwoty naprawdę przystępne dla każdego. Będziemy przede wszystkim z naszym programem lotowym, z naszymi środkami. Tutaj chcę przedstawić naszą nową ofertę. Jest to nasza broszura reklamowa. Mamy tutaj przygotowane programy lotowe, pierzeniowe, mamy programy rozpłodowe, program zimowy, do których bardzo serdecznie zachęcamy.
Tak, o szczegółach możemy oczywiście porozmawiać na naszym stoisku w Sosnowcu. Tak więc będzie można też te produkty zobaczyć, spróbować nawet, bo wszystkie są w 100% naturalne, bez jakichkolwiek środków konserwujących. Tak więc zapraszamy serdecznie do odwiedzenia nas, napicia się dobrej kawki, zobaczenia gołębi, no i oczywiście spotkania się z nami.
Tak jak już małżonka wspomniała, wszystkie nasze środki są naturalne, dzięki czemu te gołębie utrzymują dobrą kondycję, dobrą formę przez długi czas. Co również jest ważne i istotne w tym wszystkim, każdy z tych produktów można skosztować, zobaczyć. Bardzo serdecznie wszystkich zachęcamy do tego, aby pojawili się w Sosnowcu, bo to jest dzień, w którym każdy hodowca świętuje. Także będzie nam bardzo miło spotkać Państwa, złożyć życzenia noworoczne każdemu osobiście. Zapraszamy bardzo serdecznie do zobaczenia gołębi, skosztowania, zobaczenia naszych produktów, pochwalenia się wynikami. Do zobaczenia i do rozmowy.
I do rozmowy przede wszystkim.
Do widzenia, szczęśliwego nowego roku życzymy.
Szczęśliwego nowego roku. Dobry lot.